Przodkowie Romana Dmowskiego wywodzili się z podlaskiej szlachty herbu Pobóg, ze wsi Dmochy Rozumy w powiecie sokołowskim. Wieś istniała już w piętnastym wieku. Informacje o rodzie Dmowskich zaczynają się od jego dziadka, Kazimierza, uczestnika powstania kościuszkowskiego. W wyniku przemarszu wojsk napoleońskich stracił cały majątek i opuścił wioskę na Podlasiu, przenosząc się do Wólki Wybranowskiej w gminie Dębe Wielkie w ówczesnym powiecie mińsko-mazowieckim. Kazimierz był żonaty z Marianną z Barankiewiczów, córką uszlachconego mieszczanina wileńskiego. Dmowscy mieli siedmioro dzieci, między innymi Walentego, urodzonego w tysiąc osiemset czternastym roku, późniejszego ojca Romana. Walenty po śmierci ojca utrzymywał matkę i trzy siostry, pracując jako robotnik brukarski. Dzierżawił też jeziora Skaryszewskie i Gocławskie na warszawskiej Pradze. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku Walenty ożenił się w wieku czterdziestu dwóch lat z prawie o dwadzieścia lat młodszą Józefą z Lenarskich, pochodzącą z ubogiej szlachty mazowieckiej. Dmowscy mieli siedmioro dzieci, czterech synów i trzy córki. Dwoje z nich, nieznanego imienia, syn i córka, zmarło bardzo wcześnie. Również przedwcześnie zmarły siostry Romana, Maria w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, gdy ukończyła zaledwie szesnaście lat, i Jadwiga w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w wieku dwudziestu dziewięciu lat. Najstarszy brat Wacław był urzędnikiem biurowym w Kolei Warszawsko-Terespolskiej. Pracował tam jako maszynista. Kolejny brat, Julian, pogrążony w książkach samouk, doskonale znający język niemiecki, wciąż marzący o wynalazkach, malujący ekstrawaganckie pejzaże, był wiecznie za-, zamyślony i uważany za dziwaka. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Roman był mocno związany z Wacławem. W przeciwieństwie do Juliana, pozbawiony melancholii, był niezwykle towarzyski, ale zarazem odpowiedzialny i pracowity. Zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat.
Roman Dmowski urodził się dziewiątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku w ówczesnej wsi Kamionek w pobliżu warszawskiej Pragi. Dmowscy mieszkali najpierw na rogu ulicy Skaryszewskiej i Targowej, z czasem przenieśli się do nowego domu na Pradze przy ulicy Zamojskiej trzydzieści cztery, a gdy ten się spalił, wybudowali na jego miejscu małą kamienicę, która po śmierci Wacława była do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku własnością Romana. Roman Dmowski wielkim szacunkiem darzył rodziców. Nieraz z dumą mówił o pracy ojca jako brukarza, o jego patriotyzmie, zainteresowaniu polityką. Gdy zmarł ojciec, miał zaledwie dwadzieścia lat. Mocno przeżył śmierć matki, która nastąpiła w tysiąc dziewięćset czternastym roku, na kilka miesięcy przed wybuchem wojny. Z sentymentu do dziadka przybrał pseudonim literacki Kazimierz Wybranowski. Roman Dmowski już w wieku pięciu lat nauczył się czytać. Kobiety miały mu przepowiadać, że będzie w przyszłości księdzem i kaznodzieją. Jednak w gimnazjum spędził aż jedenaście lat. Po dwa lata w drugiej, trzeciej i czwartej klasie. Jak pisze Władysław Konopczyński, nie z powodu braku zdolności, ale dzięki wybitnemu próżniactwu. Kary ojca pozostawały bezskuteczne. Dopiero gdy zaapelował do jego odpowiedzialności za życie, Roman zmienił nieco podejście do nauki. Przykładał się zwłaszcza do języka polskiego i łaciny. Szczególnie lubił czytać Cezara i Horacego. Pisywał znakomite wypracowania z języka polskiego. W piątej klasie gimnazjum zapoczątkował działalność niepodległościową. Wraz z kolegą Władysławem Korotyńskim założył tajne kółko uczniowskie Strażnica. W tym czasie w gimnazjum, z wyjątkiem języka rosyjskiego oraz historii i geografii Rosji, wszystkich innych przedmiotów uczyli jeszcze Polacy.
Dmowski miał znakomitych nauczycieli, polonistów Antoniego Bąckiewicza, pedagoga i historyka literatury, Piotra Skrzypińskiego, autora podręczników gramatyki polskiej oraz językoznawców Lucjana Malinowskiego, późniejszego profesora Uniwersytetu Jagiellońskiego i członka Akademii Umiejętności, oraz Hieronima Łopacińskiego, również członka Akademii Umiejętności w Krakowie. Nauczycielem języków starożytnych był Władysław Michał Dębicki, publicysta, filozof, pedagog, późniejszy ksiądz i wybitny teolog. Dmowski zaczytywał się w historii cywilizacji w Anglii Henry'ego Thomasa Buckleya i w dziejach rozwoju umysłowego Europy Johna Williama Drapera. Znał piśmiennictwo Herberta Spencera. W przeciwieństwie do rówieśników daleki był jednak od fascynacji poglądami pozytywistów. Już w gimnazjum ujawniły się ogromne zdolności Dmowskiego do układania wierszyków, zwłaszcza satyrycznych. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku Dmowski uczęszczał na Wydział Fizyczno-Matematyczny Uniwersytetu Warszawskiego na sekcję nauk przyrodniczych, które uznał, uznawał za niezbędne dla ogólnego wykształcenia. Znakomicie zdał końcowe egzaminy i pomyślnie obronił rozprawę przyczynek do morfologii wymoczków włoskowatych. Dmowski uzyskał uczony stopień kandydata nauk przyrodniczych, równoważny stopniowi doktora w Rosji i w uniwersytetach Europy Zachodniej. Dmowski w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku był organizatorem wielkiej manifestacji w stulecie Konstytucji trzeciego maja. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku został przyjęty do Ligi Polskiej, organizacji skupiającej emigrantów. Należał do nich między innymi powstaniec styczniowy pułkownik Zygmunt Miłkowski, a także działacze krajowi, między innymi Jan Ludwik Popławski i Zygmunt Balicki. Dmowski rozpoczął też współpracę z redagowanym między innymi przez Józefa Karola Potockiego tygodnikiem Głos, wówczas jednym z najciekawszych pism młodej inteligencji warszawskiej. Dmowski obok Zygmunta Balickiego i Jana Ludwika Popławskiego stał się jednym z liderów nowo powstającego polskiego środowiska.
Za przygotowanie wspomnianej manifestacji patriotycznej w setną rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja Roman Dmowski został osadzony w dziesiątym pawilonie Cytadeli w Warszawie, a po czterech miesiącach zesłany za granicę Królestwa Polskiego do Mitawy. Napisał wówczas kilka ważnych artykułów programowych, między innymi ostro atakując politykę zwolenników ugody z Rosją. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku uciekł z zesłania poza granice Rosji dzięki wsparciu rodziny Kiniorskich, których majątek leżał w pasie przygranicznym. Roman Dmowski doprowadził wraz z Balickim i Popławskim do reorganizacji Ligi Polskiej, do zmiany struktury organizacyjnej i zmiany strategii politycznej. Także nastąpiła zmiana organizacji na Ligę Narodową. Najważniejszymi celami Ligi Narodowej było kształtowanie silnego, nowoczesnego narodu polskiego, zdolnego do przeciwstawienia się innym narodom i realizującego własną misję dziejową oraz dążenie do utworzenia, utworzenia państwa. Program Ligi z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku był oparty na dwóch hasłach: wszechstanowości i wszechpolskości, co oznaczało odrzucenie haseł walki klasowej, a także postrzeganie spraw polskich w perspektywie ponadzaborowej. Jednym z najważniejszych dzieł w piśmiennictwie Romana Dmowskiego jest książka Myśli nowoczesnego Polaka, która ukazała się w tysiąc dziewięćset trzecim roku. Wcześniej fragmenty jej były publikowane na łamach wychodzącego we Lwowie Przeglądu Wszechpolskiego. We wstępie do Myśli nowoczesnego Polaka Roman Dmowski pisał: Jestem Polakiem. To słowo w głębszym rozumieniu wiele znaczy. Jestem nim nie dlatego tylko, że mówię po polsku, że inni mówiący tym samym językiem są mi duchowo bliżsi i bardziej dla mnie zrozumiali, że pewne moje osobiste sprawy łączą mnie bliżej z nimi niż z obcymi.
Ale także dlatego, że obok sfery życia osobistego, indywidualnego, znam zbiorowe życie narodu, którego jestem cząstką, że obok swoich spraw i interesów osobistych znam sprawy narodowe, interesy Polski jako całości, interesy najwyższe, dla których należy poświęcić to, czego dla osobistych spraw poświęcać nie wolno. Jestem Polakiem, to znaczy, że należę do narodu polskiego na całym jego obszarze i przez cały czas jego istnienia, zarówno dziś, jak w wiekach ubiegłych i w przyszłości. To znaczy, że czuję swą ścisłą łączność z całą Polską, z dzisiejszą, która bądź cierpi prześladowanie, bądź cieszy się strzępami swobód narodowych, bądź pracuje i walczy, bądź gnuśnieje w bezczynności, bądź w ciemnocie swej nie ma nawet poczucia narodowego istnienia. Z przeszłą, z tą, która przed tysiącleciem dźwigała się dopiero, skupiając koło siebie pierwotne, pozbawione indywidualności politycznej szczepy, i z tą, która w połowie przebytej drogi dziejowej rozpościerała się szeroko, groziła sąsiadom swą potęgą i kroczyła szybko po drodze cywilizacyjnego postępu. I z tą, która później staczała się ku upadkowi, grzęzła w cywilizacyjnym zastoju, gotując sobie rozkład sił narodowych i zagładę państwa. I z tą, która później walczyła bezskutecznie o wolność i niezawisły byt państwowy. Z przyszłą wreszcie. Bez względu na to, czy zmarnuje ona pracę poprzednich pokoleń, czy wywalczy sobie własne państwo, czy zdobędzie stanowisko w pierwszym szeregu narodów. Wszystko, co polskie, jest moje. Niczego się wyrzec nie mogę. Wolno mi być dumnym z tego, co w Polsce jest wielkie, ale muszę przyjąć i upokorzenie, które spada na naród za to, co jest w nim marne. Jestem Polakiem, więc całą rozległą stroną swego ducha żyję życiem Polski, jej uczuciami i myślami, jej potrzebami, dążeniami i aspiracjami. Im więcej nim jestem, tym mniej z jej życia jest mi obcym i tym silniej chcę, żeby to, co w mym przekonaniu uważam za najważniejszy wyraz życia, stało się własnością całego narodu. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. Są one tym większe i tym silniej się do nich poczuwam, im wyższy przedstawiam typ człowieka.